Cześć, nazywam się Bartek Sikora. W IDEI jestem wdrożeniowcem i dzisiaj pokażę Wam, jak spakować produkty. Ostatnim razem pokazywałem, jak je skompletować, jak je zebrać i zaczniemy właśnie od tego. W module magazyn mamy pakiety. Przygotowałem już tutaj kilka pakietów. Wyłączmy filtr niezakończony, żeby zobaczyć te, które są już zebrane. I to są pakiety 037, które zawiera jedno zamówienie z jednym produktem. Zazwyczaj w pakiecie jest więcej produktów, ale chodzi o prosty przykład. Oprócz tego mamy też multipack. Multipack 032 zawiera również jedno zamówienie, ale w nim są z kolei dwa produkty. Multipack był zbierany za pomocą listy papierowej, którą mam też przed sobą wydrukowaną. Przyda nam się później przy etapie pakowania. Zwykły pak był zbierany za pomocą kolektora. Przejdźmy do faktycznego pakowania. Przed sobą mamy panel pakowalni. Pakowalnia, kropka, no i dalej nazwa systemu. Panel pakowalni jest oddzielny od systemu z tego powodu, żeby magazynier, który zajmuje się pakowaniem, nie musiał się do niego logować. On nawet nie musi mieć dostępu do pełnej wersji systemu, do tej wersji webowej przez przeglądarkę. Może skupić się tylko i wyłącznie na panelu pakowania, który jest prosty, ma duży interfejs i właśnie zalogujemy się na taki panel. Wcielę się w rolę Dariusza Malika, który jest osobą, która będzie nam pakowała produkty. Zaloguję się na stanowisku numer 1. Magazyn może mieć wiele stanowisk, także obok siebie możemy mieć kilka komputerów i do każdego z tych komputerów podłączone osobne drukarki fiskalne, drukarki A4 czy drukarki do etykiet kurierskich. Wybieram stanowisko i wpisuję hasło tego stanowiska. Jestem przed wyborem pakietu. Mogę to zrobić na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest skanowanie wózka. Jeżeli pakiet był zbierany przez kolektor danych, magazynier umieścił go w wózku i ten wózek ma do siebie przypisany kod kreskowy. Zasymulujmy to. Przed sobą mam wózek dziewiąty. Używam skaneru kodów kreskowych, który jest podłączony do komputera i system znajduje mi pakiet, który jest na tym wózku. Wymienia tutaj dwie możliwości wejścia do konkretnego zamówienia. Mogę to zrobić albo poprzez przeskanowanie kodu kreskowego produktu, albo poprzez wybranie tego kodu z listy. Wersja, którą mamy przed sobą, jeszcze nie posiada usprawnień, ale gdyby Państwo kupili nasz system, wersja, którą dostarczamy, już ma na tym etapie kilka dodatkowych funkcjonalności. Pierwszą z nich jest fakt, że można tutaj wyświetlić nie tylko listę kodów produktów, tak jak jest na przykład tu, ale można również wyświetlić tutaj nazwę produktu. W zależności od tego, co jest łatwiejsze dla magazynierów, to tutaj wyświetlamy. Ja pozwolę sobie przeskanować po prostu kod produktu.
Z tego co pamiętam, tutaj jest bluza Hoodie Black, więc skanuję jej kod i system pokazuje mi zamówienie. Kolejnym usprawnieniem jest to, że aktualnie w momencie przeskanowania kodu też produkt, który miał ten kod, się zaznaczy. Ja muszę to ponowić. I system po prawej stronie pokazuje, jakie produkty miałem do zebrania. Przeskanowałem kody wszystkich, więc jest uznane, że wszystko jest zebrane. A po lewej stronie mamy informację o samym zamówieniu. Jego numer, uwagi od klienta, jeżeli były dopisane. Proszę też pamiętać, że uwagi od klienta można wpisać własne uwagi od sprzedaży na przykład. I tutaj na tej podstawie magazynier może na przykład coś jeszcze zmienić, zmienić parametry przesyłki, dodać katalog z produktami i tak dalej. Dalej informacje, jaka metoda przesyłki była wybrana, data zamówienia, kwota tego zamówienia, adres dostawy, sposób potwierdzenia, czy klient chce paragon, czy chce fakturę, informacje o osobie zbierającej, jeżeli była, i możliwość edycji przesyłek. Można je podejrzeć, można je też edytować. Dla uproszczenia tutaj system od razu nam tego kuriera zamówił. Stąd też link do śledzenia jest wypełniony. Jeżeli jednak byśmy chcieli, system może zamawiać kuriera dopiero po zakończeniu pakowania, co pozwoli nam jeszcze edytować je. W tym momencie mam wszystko przeskanowane. Jeżeli mam wątpliwości, mogę powiększyć zdjęcie. W zależności od wgranego formatu będzie tutaj duże zdjęcie na cały ekran. I jeżeli to jest wszystko, przejść dalej. Kliknięcie dalej spowoduje szereg akcji w systemie. Raz, zostanie zamknięty dokument magazynowy, czyli WZK, i zmniejszą się stany magazynowe. Te stany magazynowe również zostaną zaktualizowane na platformach sprzedaży, np. Allegro, sklep internetowy itd. Oprócz tego zostanie wygenerowany paragon albo faktura. Jeżeli paragon, również może wyjść wydruk na skojarzonej drukarce fiskalnej. Jeżeli faktura, zazwyczaj wysyłamy ją mailowo do klienta, ale może być też generowana automatycznie i również drukowana na drukarce A4. Na życzenie możemy też tę fakturę wydrukować za pomocą przycisku. Oprócz tego zamawiany jest kurier i drukowana jest etykieta kurierska. Jeżeli w drukarce skończył się papier, zaciął się papier, możemy wydrukować etykietę ponownie. Oprócz tego mamy również podsumowanie. Podsumowanie jest tutaj ważne, ponieważ zdarza się, że jest jedna drukarka fiskalna na kilka stanowisk. I z tego powodu magazynier może jeszcze porównać kwotę, może porównać dane, które widzi przed sobą, z paragonem, który wyszedł, żeby się upewnić, że przypadkiem kolega nie wygenerował zamówienia w tym samym momencie. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy kontynuuj i system zwróci nam jeszcze informację, czy to jest ostatnia paczka. Jako że to była ostatnia paczka, wybieram inną.
Jestem znów przed skanowaniem wózka. Spakowałem to, co było faktycznie na wózku, ale przed sobą mam jeszcze jeden pakiet do zebrania. Pakiet Multipack 032. Pakiet 032 był zbierany za pomocą listy papierowej, którą mam zresztą przed sobą. I jeżeli zbieramy za pomocą listy papierowej, nie mamy tego przypisanego do wózka. Z tego powodu nie mogę przeskanować kodu wózka, muszę znaleźć inną metodę. I to jest pokaż listę paczek. Pokaż listę paczek pokaże nam wszystkie pakiety, jakie są w systemie i pozwoli nam porównać numer. Szukam multipacku 032, ja już wiem, że on jest na końcu, więc scrolluję i wybieram go. W przypadku multipacków system nie pozwala nam przeskanować kodu produktu, ponieważ jeden produkt może być w kilku zamówieniach i te zamówienia mają kolejne produkty, więc nie jest to idealna metoda. W tym przypadku musimy wybrać box, z którego wybieramy produkt. W przypadku multipacku zakładamy, że sam wózek jest podzielony na boksy i w jednym boksie jest zawsze jedno zamówienie. W przypadku naszego systemu mamy tutaj 4 boksy. Prosty podział 2 na 2. Zielone są załatwione, białe są jeszcze do spakowania. Więc wybieram ten biały i system znów po lewej pokazuje nam zamówienie, jego informacje, a po prawej produkty, jakie mamy do przeskanowania. Biorę produkt do ręki, skaner w drugą i skanuję kody. Analogicznie klikamy dalej i znów mamy podsumowanie. Kontynuujemy i system wyświetli nam również, że wszystkie zamówienia zostały zebrane. Cofniemy się jeszcze, wybierzemy jakiś inny pakiet i pokażę Państwu, jakie są możliwości konfiguracji. Ostatnią rzeczą, jaką mam do pokazania, to jest, jak można zmodyfikować działanie pakowalni. To, co zaprezentowałem, to jest najbardziej standardowy układ, który wykorzystuje większość możliwości, ale można to jeszcze rozwinąć o kilka dodatkowych opcji. Przede wszystkim można wyłączyć widok skanowania wózków. Jeżeli nasza firma nie potrzebuje tego, możemy od razu pokazywać listę pakietów, co zaoszczędzi nam klikania. Kolejna sprawa to same pakiety. Wejdźmy do środka, wybierzmy jakikolwiek produkt, żeby zobaczyć zamówienie i zobaczmy, co można tutaj zrobić. Przede wszystkim jest wymagane to, żebym skanował kody kreskowe produktów. Możemy to wyłączyć i możemy umożliwić wybór produktów za pomocą kliknięć. Dokładnie w tym miejscu. W moim przypadku nie zmieni to nic, bo mam włączone skanowanie po kodach kreskowych, ale jeżeli nasze produkty nie mają przypisanych do siebie kodów kreskowych albo znajdują się one tylko na półce, to umożliwi nam to spakowanie produktów nawet bez nich.
Uwagi klienta często zawierają istotne informacje i powodują, że magazynier musi wykonać coś dodatkowego. Wymieniają tutaj dodanie katalogu produktów. I możemy też wymusić na magazynierze, żeby się z nimi zapoznał. Czyli jeżeli to pole jest wypełnione, są tutaj jakieś uwagi, to magazynier będzie zmuszony do kliknięcia obok na OK, że zapoznał się z nimi, innymi słowy, że wykonał niezbędne akcje. Dodatkowa sprawa, wyświetlamy również tutaj informację o osobie zbierającej, jeżeli oczywiście była ta akcja wykonywana przez sam kolektor. Także wiadomo, kto te produkty kompletował, do kogo się zwrócić, jeżeli są z nimi jakieś problemy. Myślę, że na ten filmik jest to wszystko i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego, w którym pokażę PIM, czyli zarządzanie produktem, w tym przypadku w sklepie internetowym Magento.